Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Veto. Dzisiaj w serii Inwestuję pięćset plus porozmawiamy sobie o kryptowalutach Tesli, o Bitcoinie, o wybuchu wyceny Dogecoina. Porozmawiamy sobie o problemach Tesli, które zostały prawdopodobnie przykryte właśnie formularzem dziesięć K, gdzie była ta niesamowita informacja dla, dla kryptowaluciarzy. Porozmawiamy sobie właśnie o kryptowaluciarzach takich, którzy zostaną na tutaj na dłużej, a tacy, którzy zostaną tutaj do końca hossy. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania i też po prostu porozmawiamy sobie, co w tym roku, co w tym tygodniu powinienem kupić albo nie kupić, jaka jest moja decyzja przy Inwestuję pięćset plus. Jest trochę tematów, zapraszam Was do oglądania, do słuchania, do rozmowy i dyskusji. Dziękuję Wam za określenie mnie najgorszym inwestorem stycznia, czy lutego, czy marca, nie ma znaczenia, mogę nawet ten ananas na głowie nosić, kiedy nie będzie żadnych spadków, ponieważ wolę mieć w którymś momencie rację, aniżeli być zarobionym, prawda? W każdym razie dzięki temu, że pokazuję portfolio i nic nie sprzedaję tak naprawdę, oprócz, nie wiem, edukacji, to, to nikt nie ma do mnie żadnych oczekiwań i myślę, że um, myślę, że mówienie o tym otwarcie, co robię na rynkach, jest po prostu wystawianiem się na pociski, ale jestem tutaj po to, żeby na swoim przykładzie też innych uczyć, innych przestrzegać, żeby nikogo nie poparzyły rączki, nie były, nie były poparzone rączki przy na przykład głupim inwestowaniu, wchodzeniu w euforię. Boże, kochany, teraz to tylko, tylko i wyłącznie rośnie do góry, lecimy na milion to the moon. Bo też w dwa tysiące siedemnastym roku, moi drodzy, kiedy był pik, kiedy było A T H, to ja tak samo mówiłem, u, lecimy teraz na sto tysięcy dolarów. Zapraszam do oglądania. Przypominam, że ja nie jestem ekspertem, oczywiście świetnie się bawię, będąc biednym, having have fun being poor. Bardzo się cieszę, że, że część z Was jest zarobiona. Mam nadzieję, że skeszujecie się do, do fiata, nie tylko do, do stablecoinów. Pamiętajcie o tym, bo ja to robię regularnie, czyli wychodzę do fiatów. Po koszcie zero sprzedaję tokeny, które mam z powietrza, marketingu, afiliacji, Brave'a, czyli baty, czy LibriCoiny, czyli L B C. Czyli wszystkie te kryptowaluty, które też posiadam z dwa tysiące siedemnastego, osiemnastego, dziewiętnastego. Sobie to upłynniam do fiata, moi drodzy. Dostaję również tokeny w przeróżne sposoby i ja bardzo dziękuję za wpłaty wszystkich fiatów na wszystkie giełdy, bo w ten sposób też zarabiam na użytkowaniu technologii blockchain, czy właśnie tych projektów kryptowalutowych. Nie tylko właśnie spekulacyjnie, ale po prostu użytkowo, za pracę tak samo dostaję tokeny, które po prostu upłynniam do fiata. Może też dużo osób o tym nie wiedzieć, ale po prostu taka jest prawda, że pomimo tego, że ktoś tam poświęca swój kapitał, inwestuje i tak dalej, są tacy ludzie jak ja, którzy korzystają właśnie z dokapitalizowania przez inwestorów indywidualnych, czy właśnie instytucje, i ten rynek się również kręci.
Um, taka jest też prawda. Musicie mieć to właśnie na względzie, że są ludzie, którzy pracują na kryptowalutach, pracują w firmach związanych właśnie z technologią blockchain i oni też po prostu muszą kupować różne produkty czy żyć z tego. Więc yy, oni są bardzo wdzięczni, bardzo wdzięczni są za to, że wpłacacie swoje fiaty, a w tym momencie mamy taką sytuację na rynku, jaką mamy. Zaraz przejdziemy sobie oczywiście do tej wielkiej pompy Tesli z trzydziestu ośmiu tysięcy na czterdzieści chyba siedem, czy osiem, czy sześć tysięcy dolarów, co jest bardzo dużą pompą. Mamy też pompę na Tethera, trzy miliardy Tetherów wyemitowanych w tydzień, więc e, mamy też Dogecoina i od, chyba od tego zaczniemy, bo kwestia z Dogecoinem, moi drodzy, rozwijała się od dwudziestego ósmego stycznia. Jest to też e, pokrycie trochę w timingu z, z, z short squeezem na GameStopie, bo zaczyna się to już, to jest, to nie jest według mnie początek hossy, to jest po prostu już ten pik, gdzie mamy w tym momencie Elona Muska, który od dwudziestego właśnie chyba dziewiątego stycznia, czy ósmego, czy właśnie to była jego pierwsza pompa dwudziestego ósmego stycznia, zrobił pierwsze memy z Dogecoinem, on potem pierwsze memy z Dogecoinem, wpisy o Dogecoinie i tak dalej, że to będzie przyszłość i to będzie, na wszyscy na Marsie poczekamy na was właśnie z Dogecoinem i tak dalej, więc pompa się zaczęła tak robić, tak dużo ludzi zaczęło kupować, bo to rośnie przecież, bo to jest meme coin, to w ogóle nie ma znaczenia w kwestii technologicznej, to nie ma żadnych rozwiązań, to jest po prostu spekulacyjny coin, który po prostu musisz znaleźć o wiele głupszą osobę od siebie, która od ciebie odkupi te Dogecoiny, które na przykład ktoś zbierał przez trzy lata, moi drodzy. Jeśli tutaj mamy strzał od dwudziestego siódmego stycznia od zero przecinek zero siedem, to mamy dziesięciokrotny wzrost, moi drodzy, w niecałe dwa tygodnie. Do siedmiu, do ośmiu centów. Czegoś, co po prostu jest drukowane na pot-, w sensie kopane na potęgę, moi drodzy. trzydzieści, prawie trzydzieści procent ma jeden wallet Dogecoinów. pięćdziesiąt procent, moi drodzy, całego, mm, całego, całej podaży mm, Dogecoinów jest posiadane przez dwadzieścia walletów. W tym momencie, moi drodzy, to jest po prostu zwykłe upłynnianie pieniędzy i to jest tylko wyłącznie czekanie na to, na takich właśnie ludzi, którzy teraz kupują. Tańczące dzieciaki na TikToku, które mówią, do, Dogecoin leci na jeden dolar. Ja, mhm, jasne, oczywiście, kupuj, przecież rośnie, nie? To, to oczywiście, zwykła spekulacja, która im więcej takich ludzi zostanie nagonionych na kupienie Dogecoina w tym momencie, gratki po prostu za to, że, że, że można sprzedać takim ludziom, takim ludziom można sprzedać, moi drodzy, Dogecoina, nie? Który jest absolutnie bez sensu, jeśli chodzi o kwestię użytkowności, rozwiązań technologicznych. Po prostu jest to wyłączna spekulacja i Elon Musk, Snoop Dogg i innych jeszcze tam celebrytów, influencerów, tiktokerów, youtuberów, którzy teraz pompują i naganiają ludzi na to, żeby kupowali Dogecoina i tak dalej. I mamy taką sytuację. Ktoś mówi, uuu, to rośnie, to jest wspaniała sytuacja. Widzicie tutaj? Ja mam tutaj ikonkę, yy, przepraszam, to jest logo Bitcoina w, w formie wpinki. Czemu?
Bo jak usłyszałem, że Tesla będzie przyjmować płatności w Bitcoinie za, te, za Teslę, za, za samochody, pomyślałem sobie, to jest, to jest clue, które powinniśmy ciągnąć. Implementacja płatności kryptowalut za usługi, za produkty. Nie tylko spekulacja na wycenie, że kupowanie Ethereum po tysiąc siedemset dolarów, gdzie koszt transakcji jest sto dolarów na przykład, a koszt stworzenia smart kontraktu jest, nie wiem, około jednego Ethereum. To, to, to nie o to chodzi, nie? To o użytkowność. Ja na przykład mam na Veto Akademii mamy płatności w kryptowalutach, gdzie możecie kupić sobie książki za kryptowaluty. I powiedzcie mi, jak dużo osób będzie chciało skorzystać z takiej płatności kryptowalutami za książki. Mamy BitBuyPaya podpiętego od, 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 od chyba półtora roku. To jest ułamek transakcji. Ułamek transakcji. Nikt nie chce korzystać z kryptowalut, ale wszyscy chcą, żeby to rosło. No i mam nadzieję też, że to właśnie robi Tether, który według mnie to nie skończy się dobrze. Zaraz do tego przejdziemy. Więc od drugiego lutego mamy, moi drodzy, trzy miliardy. Może wam pokażę. Po prostu tutaj będzie y, przyrost y, tego podaży, y, podaży Tethera, moi drodzy, więc na chwilę obecną tak to wygląda. Kiedy są spadki Tethera, nie ubywa, moi drodzy. Nie, po prostu to są jakieś takie... Najlepiej to właśnie o piętnastej zero trzy Whale Alert, pip, pip, czterysta milionów mintowanych Tetherów, sześćset milionów mintowanych Tetherów, które od razu gdzieś tam płyną, zapewniają płynność na rynkach. Jakbym chciał dowiedzieć się, jak dużo jest pokrycia euro na przykład na Binance. Jak dużo? Czy to jest dwadzieścia milionów, piętnaście milionów, czterdzieści milionów euro? Bo jeśli przy takim market capie nie ma pokrycia w którymś momencie, kiedy będzie Volmageddon, ludzie będą chcieli na przykład iść do, uciekać do fiatów, a nie do U S D T, U S D C czy D A I, czy innego stablecoina, czy do B U S D. Tylko będą chcieli fiaty. I jak wtedy będzie dużo właśnie tych fiatów, moi drodzy, na, na tej giełdzie? Jestem bardzo ciekaw takiej właśnie informacji. No ale na chwilę obecną nie dowiemy się. Nie dowiemy się tego właśnie, czekamy może na informację. Po prostu sądzę, że, że upadek kryptowalut teraz, ta zima, która nadejdzie na kryptowaluty, będzie jedną z największych. Bo mamy, wyobraźcie sobie sytuację, mamy pompę na Dogecoinie pompowaną przez influencerów, celebrytów. Mamy dodruk Tethera, który nie wiadomo, czy ma pokrycie. Nie mówcie, że ma pokrycie, czy nie. Nie, ma, nie wiecie tego. W ogóle absolutnie tego nie wiecie. Nikt tego ze środowiska kryptowalutowego nie wie. Zamknij się, Wapniak, już o tym mówiłem wcześniej, że rośnie to rośnie, nie odzywaj się, nie? Nikt, nikt tego nie wie. I teraz tak. I ludzie, którzy są regulatorami, patrzą na tą sytuację. Widzą, jak celebryci tańczą i tak dalej, pompują kryptowaluty, one są nieuregulowane, mamy ogromną pompę i mamy w tym momencie Teslę, która przeznacza półtora miliarda dolarów na to, żeby kupić bitcoina. Nie wiadomo, czy sprzedany, czy nie, nie wiadomo też, kiedy kupiony i tak dalej.
I ten regulator sobie myśli, kurwa ty, rok temu jeden przecinek sześć miliarda było dotacji dla Tesli, kilkaset milionów było z, ze z NASA na SpaceX, Las Vegas dotuje Boring Company, żeby było, były tunele budowane, a ten gościu pozbywa się dolara, który jest naszą walutą i kupuje sobie bitcoina, który jest antydolarowy. I do tego pompuje Dogecoina na Twitterze i zaczyna to po prostu tak spamować tym, żeby ludzie tylko wbijali, pompowali wycenę kryptowalut, bo przecież to jest nowa rewolucja i tak dalej. To ja tu widzę idealną pożywkę do tego, żeby wprowadzić ten Stable Act, żeby uregulować kryptowaluty, żeby zakazać na przykład w ramach, nie wiem, wojny handlowej jeszcze z Chinami bitcoina, bo przecież to najwięcej kopalni bitcoinowych jest w Chinach. Jest mega tutaj potencjał do tego, żeby tu wkroczyć po prostu i ochronić kapitał. Zobaczcie, jakie tu są spadki na tych kryptowalutach. My ochronimy was, nasz, wasz wspaniały rząd ochroni was przed takimi stratami. I wtedy właśnie um, sympatia Elona Muska, która jest obecnie, pamiętacie, GameStop i tak dalej, on wspierał GameStop, ten short squeeze na GameStopie, hedge fundy dostały um, po łbie i teraz taki wspaniały człowiek, jakim jest Elon Musk, nagle sentyment się zmieni na negatywny i ludzie będą wieszać na nim po prostu psy. Słuchajcie, ósmego lutego, to jest według mnie taka dobra informacja i nikt o tym też nie mówi. No bo rośnie, zamknij się, kurwa, Wapniak. Pięć ministerstw Chin zgłasza swoje uwagi i audytuje Teslę produkowaną w Chinach, ponieważ tam jest o wiele niższa jakość wykonania i moi drodzy, jakość wykonania tej Tesli i aż trzydzieści pięć tysięcy Tesli zostało wezwanych do tego, żeby sprawdzić jakość baterii i tak dalej w Tesli, która jest produkowana w Chinach, pomimo tego, że właśnie drugiego lutego otworzyli tam właśnie Giga Shanghai. I to było ósmego, ósmego lutego opublikowana taka informacja. Zaczęła Tesla, te futuresy Tesli zaczęły spadać i w tym momencie królik z kapelusza, w tym momencie formularz dziesięć K, dziesięć K został opublikowany najwcześniej ze wszystkich, wszystkich tych formularzy dziesięć K, które były już gdzieś tam w marcu, pod koniec lutego i w tym momencie mamy hit, bo właśnie ósmego lutego mamy najwcześniej dziesięć K opublikowany i taką informację tam wtedy ta cena Bitcoina wybuchła, cena Tesli akcji została podreperowana i już nikt nie pyta o to, ile zostało sprzedanych Tesli w styczniu, a to był spadek o czterdzieści pięć procent miesiąc do miesiąca. Nikt nie zapytał się, jaka jest sprzedaż Tesli w Niemczech, a to jest czterysta pięćdziesiąt Tesli tylko sprzedanych w styczniu. Więc y, zaczynamy, moi drodzy, przygaszać w ogóle informacje o prawdziwej kondycji firmy, o Tesli.
Czy na przykład kogoś interesuje sytuacja, że Giga Berlin zostanie opóźniona budowa, ponieważ odnaleziono tam jakieś zwierzątka, czyli znowu eko, eko działacze, eko działacze tam wejdą i opóźnią budowę Giga Berlin. Więc nikt nie, nie pyta się o kondycję finansową właśnie firmy, ale wszyscy skupili się na tym w ten jeden dzień, na to, że Tesla przeznacza półtora miliarda pieniędzy w swoim balance sheetie na, na to, żeby posiadać bitcoina. Nie ma też informacji, kiedy kupili tego bitcoina. Może to był szóstego czy dziewiątego stycznia, bo wtedy mieliśmy tam trzynaście tysięcy odpływu bitcoinów z Coinbase'a. Może to było wtedy, może to było już w dwa tysiące dwudziestym roku. Tego nie wiadomo. No, przedział czasowy właśnie mamy od tego trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego do, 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 do ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc tego po prostu nie wiemy. No ale jest to dobra informacja według mnie i bardzo ciekawa informacja. Dodatkowo jeszcze pomyślmy sobie, hej, Elon Musk prowadzi bliźniaczą firmę, jeśli ja bym prowadził też bliźniaczą firmę, to wiem, jak przesyłać kapitał między jedną a drugą. Wiem, jak przesłać między True Gypsy Media e, pieniądze do veto spółki z o o i z veto spółki z o o na jednoosobową działalność gospodarczą Wapniak, e, czy na osobę fizyczną, konta osoby fizycznej, czy do innej jeszcze spółki, która jest bliźniaczej, o której wam powiedzieć już nie mogę. Ale chodzi mi o to, że wiem, jak przesyłać kapitał, który pracuje w danym projekcie i tak dalej. Jeśli Tesla przeznacza oczywiście pieniądze na Bitcoinie, około sześćset milionów zarobili, gdybyśmy uśredniali cenę między trzydzieści parę tysięcy a czterdzieści sześć. Nie wiadomo, czy oni dalej trzymają tą, trzymają tego Bitcoina. <clears throat> SpaceX ostatnio zrobił launch Spaceshipu S N dziewięć, wcześniej miał być S N osiem i stracił dwa, dwie, dwa prototypy rakiety właśnie Spaceship i około koszt jednego, czyli taki całościowy pracowników, startu, materiałów i tak dalej, moi drodzy, gdzieś mniej więcej wynosi, wynosi dwieście szesnaście milionów. Falcon dziewięć, ta rakieta kosztowała mniej więcej pięćdziesiąt cztery miliony, czyli tam mniejsza, to właśnie gdzieś takie są estymacje, dwieście szesnaście milionów stracone w, przy jednym lądowaniu, bo nie wiem, czy widzieliście ten, ten lądowanie SpaceX, Boże, Starshipa dziewiątki, no to zrobili tam błąd z, rakiet, z silnikami, które nie były uruchomione przy lądowaniu i Spaceship po prostu spadł i nikt się właśnie nie, nie zczaił, że to zrobili błąd i po prostu cała, cała rakieta pękła i wybuchła. No i moi drodzy, pytanie, czy to też nie jest poszukiwanie szybkiego kapitału, robiąc pompę po prostu na, na, na najpierw na Dogecoinie, bo wszyscy, wszyscy Dogecoin to, to meme coin, to po prostu tylko postowanie, ale już przy Bitcoinie Moi drodzy, kiedy by pisał, że Bitcoin jest e, pompa na Bitcoinie, kupujcie Bitcoina i tak dalej, to już tutaj mógłby taki, taki amerykański K N F dołączyć się, że to jest po prostu shilowanie tego i to jest wszystko działanie na niekorzyść klientów i to jest pompowanie. To ja bym ja wam dzisiaj powiedział, kupcie sobie, nie wiem, akcje takie i takie, nie? To jest po prostu porada finansowa. Jeśli nie jesteś doradcą finansowym, to takie coś jest karane. Dlatego są często disclaimery w opisie, czy w, nawet tutaj na początku przy intro, bo takich rzeczy nie wolno robić. Ale kiedy pompujesz Dogecoina na nieuregulowanym rynku kryptowalutowym i pośrednio wpompowujesz pieniądze w rynek i robisz z siebie właśnie takiego wielkiego, wielkiego przedsiębiorcę wspierającego kryptowaluty, no to piękny kapitał można zebrać. John McAfee tylko dziesięć iks, dziesięć iks, taki większy John McAfee. A dzisiaj John McAfee czeka w areszcie na ekstradycję do Stanów Zjednoczonych. Ale nikt o tym nie mówi, nikt o tym nie chce też pisać, bo to nie się nie klika, nikt o tym nie chce mówić i ciężko być niedźwiedziem na takim rynku, który jest przepełniony euforią i byczymi nastrojami i takim być najgorszym wtedy inwestorem. No nie, no ale no, sądzę, że to jest ważna informacja. Kondycja firmy, kondycja bliźniaczych firm i właśnie, właśnie straty. A a propos GameStopu, to już nikt chyba nie wchodzi na Reddit na taki hashtag loss, jak ludzie tam płaczą na straty na GameStopie, jak kupowali na przykład po czterysta dolarów GameStop. Myślicie, że cena, cena wróci? Czy, czy już ci najwięksi właśnie pomperzy, którzy wspierali GameStop, ten, ten hype, który trwał przez tydzień, czy oni dalej będą, dalej będą działać? Myślicie, że to z powrotem kapitał wróci i będzie walczył z hedge fundami, które już są zabezpieczone, które już nie będą tak wystawione na straty w tym pierwszym, pierwszym ataku? Czy będzie właśnie tak samo z, z osobami, które kupią w tym momencie Bitcoina? No przecież Tesla kupuje, bo inwestycje, inwes-, instytucje kupują, no nie? No i właśnie, i właśnie teraz jest właśnie pytanie do was. Jesteśmy w idealnym momencie, jesteśmy na all time high w wielu, wielu rynkach, na giełdach, na, na właśnie na kryptowalutach, czy na nieruchomościach. Czy nie jesteśmy już bardzo blisko? Jeśli nie jesteśmy bardzo blisko, to ja będę nosił ten kapelusz z ananasem i będę po prostu głupcem, który szuka logiki i matematyki na rynkach. Może tego nie będę miał. Zobaczmy sobie właśnie, jak to jeszcze wygląda na Tesli. Więc Tesla w tym momencie gdzieś w okolicach osiemset sześćdziesiąt dwa dolary. W tym momencie gdzieś tutaj. Czekamy sobie W I G dwadzieścia na lekkich spadkach. Mamy S and P pięćset, moi drodzy, all time high. Indeks zmienności wygaszony, ale baza bardzo wysoka. Mamy Delta K, Delta A, czyli właśnie obligacje, w których ja mam dużo pozycji, bo wierzę, że, że, że to wszystko będzie na Volmagedonie rosło w takim spajku i potem będę robił szybkie wyjście z obligacji do, do E T F-ów, których nagrywałem. Czy właśnie stosunek euro do dolara będzie jednak spadkowy i już ten, ten pik jeden przecinek dwadzieścia cztery nie będzie przebite?
Zobaczymy sobie, jak to wygląda na DAX-ie niemieckim, o którym mówiłem w poniedziałkowym odcinku Inwestory i o kondycji niemieckiej gospodarki. Absolutnie nie wiem. I jak to właśnie wygląda na, na dolarze trzy sześćdziesiąt dziewięć na polskim dolarze. Czy będzie ucieczka do, do defensywy, ucieczka do bezpiecznych aktywów i do właśnie gotówki? Nie wiem, moi drodzy. Już teraz sam nie wiem. Już nie wiem, po prostu logika. Już dawno logiki na rynku nie ma. Może wróci za jakiś czas, gdzie po prostu wrócilibyśmy do fundamentów, do wartości, do wskaźników, do, do sensu, do fundamentalnych po prostu rzeczy, które zazwyczaj, zazwyczaj działały. A dzisiaj po prostu mamy twitterowy tutaj, zobaczcie, tutaj Twittera mamy tu, a tutaj w tym momencie portfel jest zabierany. Klasyczna dystrakcja, klasyczna iluzja, klasyczne skierowanie uwagi ludzi na konkretne aktywa, konkretne akcje, konkretny hype. No i w tym momencie ludzie wyskakują z pieniędzy, a inni upłyniają właśnie swoje aktywa, zabierając im gotówkę. Zapraszam Was bardzo serdecznie do komentowania. Mam nadzieję, że trzymacie się mocno w tym, tym ciekawym czasie. Zapraszam Was do edukacji, zawsze link jest w opisie. A dzisiaj, o dzisiaj, co z, z indeksem, och, z indeksem, z arkuszem cygańskiego skarbca, przeznaczam tysiąc pięćset złotych na następny odcinek. Myślę o tym, żeby zgromadzić trochę więcej kapitału przez ostatni właśnie jakiś czas i poczekać na zakupy. Po prostu tutaj nie ma nic, w tym momencie jest, czekać trzeba na potwierdzenie. Albo, albo lecimy wyżej i będzie hiper, nie wiem, inflacyjny wzrost i dalej, tych giełd i tak dalej, czy po prostu w którymś momencie będą spadki. Mamy największe wyceny na wszystkich rynkach. Inflacja na aktywach jest największa i po prostu pytanie, czy kupować cokolwiek, żeby, bo będzie dalej rosło, czy właśnie poczekać. Zobaczymy. Na chwilę obecną wolę przeznaczyć te tysiąc pięćset złotych może na zakup właśnie jakichś drobnych tutaj, drobnego złota, które sądzę, że w najbliższym czasie, w perspektywie trzech czterech lat będzie świetnie reagować właśnie na wszystkie stimulusy, ucieczkę właśnie w bezpieczne aktywa, ale sądzę, że najpierw właśnie jeszcze złoto będzie spadało przez chwilę przy takim Volmagedonie, jaki mieliśmy w marcu dwa tysiące dwudziestego, gdzie właśnie um, aktywa związane ze złotem, czy właśnie E T F-y związane z ekspozycją na kopalnie złota czy srebra traciły, ale myślę, że potem będziemy mieli duży rajd na tych ludzi, którzy produkują takie rzeczy. Dawajcie znać, co sądzicie o rynkach, co kupowaliście w tym tygodniu, jakie są wasze spostrzeżenia na temat właśnie tej sytuacji z Teslą i posiadaniem Bitcoina przez wszystkich spekulacyjnie. Ja sobie życzę, że na moim sklepie Veto Academy będą ludzie chcieli kupować po prostu za Bitcoina czy za inne kryptowaluty. Mamy BitBayPaya podpiętego, ale to jest ułamek transakcji, naprawdę ułamek transakcji w kryptowalutach.
Życzę sobie, żebyśmy więcej użytkowali kryptowalut, więcej użytkowali projektów kryptowalutowych, a mniej po prostu grali tutaj tylko na cenę. Tego sobie życzę, bo to miała być rewolucja finansowa, a na chwilę obecną jest tylko aktywo do tego, żeby znaleźć głupsze osoby, które od nas odkupią danej kryptowaluty. Wszystkiego dobrego, cześć. A więcej wolnościowej propagandy na veto kropka media. Nie zapomnij przeczytać opisu i zapraszamy do oglądania następnego materiału. Śmiało kliknij!